Nieważne, co nas w życiu spotyka, ważne, jak na to reagujemy. Bo od naszej reakcji zależy to, co się wydarzy dalej. Jeżeli nasza reakcja będzie zawsze pozytywna, no to będziemy kreować takie wydarzenia w przyszłości. A już w ogóle petardą jest sytuacja, kiedy dzieje się coś, co nasz mózg postrzega jako negatywne, a my na to reagujemy pozytywnie. No to wtedy zmiana jest po prostu niesamowita. To jest naprawdę bardzo ważne. I w ten sposób to jest jedna z najważniejszych rzeczy, żeby podchodzić pozytywnie do wszystkiego w naszym życiu, od rana do wieczora, do każdej osoby, szczególnie do tych, które są w jakiś sposób postrzegane przez nas jako, no nie wiem, wrogie, czy gdzieś tam nam nie pasują, bo to nie sztuka kochać ludzi, którzy nam pasują, którzy są mili i tacy sami jak my, podobni i tam wszystko gra. Sztuka jest właśnie podziękować każdemu nauczycielowi za to, że się pojawił na naszej drodze, za to, że świetnie wykonał swoją robotę, że próbował wzbudzić w nas emocje, udało mu się, albo być może już nie. No i dzięki temu nas uczy nas po prostu, żebyśmy wracali do miłości, do tego miejsca, z którego przyszliśmy. I jeżeli chcemy wyjść z tej gry tutaj, w której tak cały czas doświadczamy poprzez te niefajne doświadczenia, no to rozwiązanie jest właśnie miłość. Miłość do wszystkich, miłość do wszystkiego, do każdego wydarzenia, do siebie, do innych ludzi, do każdej osoby. No i wtedy nasze życie staje się bajką. Jesteśmy szczęśliwi bez powodu od rana do wieczora, nas wypełnia, przepełnia mnóstwo energii, radości. Czyli w momencie, gdy mamy w sobie piękne uczucia, takie jak miłość, no to kreujemy piękne, fajne wydarzenia. W momencie, gdy wchodzimy w emocje, no to już przyciągamy sobie różne lekcje i tak dalej. No zwróćmy uwagę, że ten świat jest tak skonstruowany, popatrzmy na media mainstreamowe, no to same nieszczęścia, wypadki, akty terroru i tam choroby, cuda na kiju, ale media alternatywne wcale nie są lepsze, no dokładnie to samo, tylko na trochę innym tam poziomie dla bardziej zaawansowanych, tak? Też nas straszą, też wszystko tutaj, no nie będę wymieniał tego, każdy kto ogląda wie. Jest to potrzebne, jest jakiś etap w rozwoju, ale w pewnym momencie to znika po prostu, przestajemy mieć ochotę tracić czas na coś takiego. I generalnie w całym naszym życiu powinniśmy jak najmniej zwracać uwagę, wylogować się po prostu z negatywnych rzeczy.
I wszystko. Zostawić ten świat polityków, religię, jakieś tam konflikty, to wszystko zostawić tam tym, co się w to bawią i co tego słuchają i zasilają to, co swoje życie niszczą. No jakby każdy gdzieś tam jest na ścieżce i musi do tego dojść, a my, którzy już to czujemy, skupmy się tylko na pozytywach. Odetnijmy się całkowicie od geopolityki i tych wszystkich tam globalnych rzeczy. Jeżeli chodzi o nasze otoczenie, o ludzi, którzy nas otaczają, traktujmy ich jak najlepszych przyjaciół, którzy tutaj robią dla nas super robotę, czyli uczą nas, żebyśmy w końcu ich pokochali. Taki przykład gdzieś tam, na przykład ze złodziejem, nie? On będzie okradał te osoby, które tego nie akceptują, nie lubią, jakby są kontra. No, kto lubi, nie? Nikt nie lubi, ale inny przykład, na przykład osoba, która pali papierosy, my nie znosimy tego, no to w naszym otoczeniu będą wszędzie ludzie, którzy palą. Palą nam prosto w twarz, dmuchają dymem. A w momencie, gdy my, i oni są po to, żebyśmy pokochali każdy jeden przejaw istnienia, każdą jedną rzecz. W momencie, gdy my to pokochamy, nie będziemy ich oceniać, z nimi walczyć, negować tego, no to oni znikną z naszego otoczenia. Tak samo ta osoba, która gdzieś tam kradnie, ona wypatrzy sobie w autobusie tą jedną osobę, która się tego boi, która to oni się tak przyciągają do siebie, a cała reszta jest całkowicie bezpieczna. No, mój rower gdzieś tam stoi na tarasie, w ogóle nie przypięty, nic od tygodni, wszystko jest w porządku. Po prostu nie ma takiego strachu i podejrzewam, że wszechświat w tym momencie no nie musi mi dawać lekcji akurat w tym obszarze. I tak jest ze wszystkim. Pewne niekorzystne okoliczności się pojawiają w naszym życiu tak długo, aż my ich nie pokochamy. I wtedy one znikają, bo już nie są potrzebne. I tak krok po kroku kochajmy wszystko zawsze, niezależnie od tego, co się wydarza. Zawsze postanówmy, że to jest na naszą korzyść. I jeżeli tak postanowimy, to tak wtedy właśnie się potoczą dalej sprawy. Ten wariant rzeczywistości, tu się transurfing kłania, zostanie zrealizowany, wykreowany. No i jak kula śnieżna, po prostu jedna dobra rzecz za drugą będzie się pojawiać w naszym pięknym, coraz piękniejszym życiu. Wszystko będzie przychodzić z łatwością. Tych wyzwań będzie coraz mniej. Owszem, czasem się pojawią jakieś testy, żeby sprawdzić, czy my pamiętamy, czy nie śpimy. No jeżeli je poprawnie zdamy, czyli znowu zareagujemy z miłością, z życzliwością, z uśmiechem. Pamiętajmy, że jesteśmy jednym. Wszyscy wywodzimy się z jednego i Tutaj mamy różne emanacje w postaci różnych ludzi i odgrywamy sobie różne role. Po to, żeby właśnie była ta przestrzeń do nauki, do doświadczania, do wracania do miłości. Więc musimy czasem komuś zrobić jakąś przykrość, nawet czasem sobie z tego nie zdajemy sprawy. I ludzie, i nam też, na nasze własne zamówienie, bo tego potrzebujemy. Oni jakby spełnią rolę służebną w stosunku do nas, sprawiając różne przykrości po to, żebyśmy my mieli możliwość to zaakceptować, pokochać, uzdrowić i wtedy to znika, rozpływa się. Tak więc zwracajmy uwagę, żeby w naszych myślach nie było żadnych negatywnych, niskich wibracji, czyli jakiś strach, złość, żal, nienawiść, niechęć, odraza, no to wszystko przyciąga do naszego życia więcej tego. A w momencie, gdy każdego człowieka szanujemy, doceniamy, traktujemy tak, jak my byśmy chcieli być traktowani, czyli kochani bezwarunkowo, no to wtedy wszechświat jest lustrem, no i odbije nam właśnie tą miłość, którą wysyłamy. Wysyłamy do wszystkiego, więc wszystko nam odbija z powrotem miłość. No i życie staje się piękne. Bardzo ważna sprawa, jeżeli mielibyśmy się tylko jedną rzeczą w życiu skupić, na jednej rzeczy, no to to jest właśnie to. Nieważne, co nas spotyka, ważne, jak na to reagujemy i reagujmy na to zawsze pozytywnie. Zawsze. Zawsze kierujmy się sercem, uczuciami, a nie umysłem i strachem i emocjami. Nie wchodźmy w emocje. Bądźmy obserwatorem, który patrzy na życie w sposób taki beznamiętny. Co tam się dzieje, to się dzieje, ale za to wykrzesa w sobie, kreuje, rozpala. Po prostu ma w sobie uczucia, uczucia miłości, radości, entuzjazmu, szczęścia. Trenujmy to, trenujmy to, dbajmy o naszą dietę, bo to ma bardzo duży wpływ, to co jemy, jakie to są wibracje. Czas możemy spędzać wśród przyrody, wśród fajnych ludzi, no bo przeciwnie, w miejscach o niskiej wibracji, gdzieś tam jeszcze sami sobie włączymy telewizor, no to już w ogóle na własne życzenie oddajemy swoją energię, bo nie ma mocnego, no <laughs> jak się będziemy za długo tam taplać w tym błotku, to wsiąkniemy i wtedy już kula pójdzie w złą stronę. Tak więc kroczek po kroczku, zawsze pozytywnie, aż się nauczymy, aż to będzie nasz nawyk, aż po prostu będziemy się uśmiechać na samą myśl, aha, mam wybrać pozytywne uczucia. Wszystkiego dobrego, pięknego, cudownego dnia i życia.